Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o bardzo ciekawej barwie. Za mną próbka. To jest ultramaryna. Ciekawa bardzo farba, ciekawy kolor, ale dwa słowa o historii. Otóż kiedyś wydobywano z takiego minerału, który się nazywał lapis lazula, pigment ultramaryny. Ze względu na to, że skład chemiczny był różny, to w zasadzie nie ma jednej ultramaryny, tylko są różne odcienie tegoż koloru. Ale w czasach średniowiecza, w renesansie, po złotej farbie, ultramaryna była najdroższym pigmentem w Europie. Wynikało to z tego, że ten minerał wydobywano z gór, które były w Afganistanie. I prawdopodobnie nazwa ultramaryna wywodzi się z łacińskiego za granicą. Ale co jest takiego ciekawego w tej barwie? Otóż teraz właściwie nie stosuje się tej ultramaryny naturalnej. W dziewiętnastym wieku wynaleziono ultramarynę syntetyczną, ale właściwości tej, tej farby są dosyć ciekawe. Otóż jest to z tej całej gamy błękitów błękit dosyć ciemny, ale jego taka istota polega na tym, że to jest farba półprzeźroczysta, czyli laserunkowa. Jeżeli pomalujemy na białym tle farbą ultramaryny, to to będzie ciemny kolor, ale on będzie taki świetlisty, bo zawsze spod tej farby będzie prześwitywał grunt, czyli biel. Piękny kolor, ale czasami klienci w sklepach dla plastyków narzekają, że nie mogą kupić ultramaryny kryjącej, no bo, no bo nie ma takowej. To jest cecha własna tego pigmentu. I proszę Państwa, jeszcze taka ciekawostka. Jeżeli na białym tle ta ultramaryna wydaje się, że jest takim ciemnym kolorem, to w otoczeniu na przykład czerni, czy w ogóle jakichś ciemnych kolorów, to ona, mimo że jest ciemna, ona bardzo pięknie świeci. Ona ma taki swój wewnętrzny blask. I ten blask jest Bardzo często wykorzystywany, ale malarze chcą rozjaśnić tą ultramarynę. No i tu, proszę Państwa, jest kłopot i to jest ta jedna z wielkich tajemnic tego koloru. Otóż da się rozjaśnić oczywiście ultramarynę, dodając biel, ale to już wtedy przestaje być ultramaryna. Może mm, porównam to do tego, co może stać się z herbatą, taką mocną, czarną, dobrze zaparzoną herbatą, która jest przeźroczysta. Kiedy dolejemy do tego łyżeczkę mleka. No to mniej więcej to się dzieje z ultramaryną, kiedy dodamy tam biel. Ale jeszcze zostańmy chwilę przy bieli. Taka ciekawostka, doświadczenie naszych babci. Otóż kiedyś, kiedy nasze babcie wygotowywały białe koszule, żeby były takie śnieżno-białe, kiedy je prały, to do ostatniego płukania dodawały tak zwaną farbkę. A to było nic innego jak proszek ultramaryny, ale dodana w niewielkiej, w niewielkiej ilości powodował, że ta tkanina optycznie wydawała się bielsza. No i myślę, że jak będą Państwo patrzyli na jakieś obrazy, gdzie właśnie ten kolor występuje, to tak bardziej się z tym kolorem zaprzyjaźnicie, bo jest piękny. Dziękuję pięknie.